Szczęść Boże, witajcie. Chciałbym Was zaprosić serdecznie na rekolekcje wielkopostne dla parafii Świętego Mikołaja. Tradycyjnie rozpoczniemy je w piątą niedzielę Wielkiego Postu, a więc w tym roku dwudziestego dziewiątego marca. Potrwają do pierwszego kwietnia. Będziemy je głosić we dwóch, ksiądz Grzegorz Malinowski i ja. Zatytułowaliśmy je Ludzie czasu próby. Chcemy znaleźć takie postaci w Biblii, które również, tak jak i my dzisiaj, przeżywały swój czas próby. Ufamy, że te postaci i przede wszystkim słowo, które będziemy czytać, rzucą nam światło na to, co przeżywamy dzisiaj, tutaj w Gdyni, w Polsce, w Europie, na świecie. Serdecznie Was zapraszamy. Każdego dnia od niedzieli do środy będziemy umieszczać film z naszym dzieleniem, z konferencją na stronie internetowej Parafii Świętego Mikołaja i na fanpage'u Głos Mikołaja na, na Facebooku. Módlmy się za siebie nawzajem. Serdecznie Was zapraszamy. Zapraszamy Was też do interaktywności w czasie tych rekolekcji, byście umieszczali swoje refleksje, komentarze, tak byśmy mogli być w dialogu. Z Bogiem!